Dziś materiał, którego na tym kanale dawno już nie było, mianowicie propozycja i test komputera w danym przedziale cenowym. Zapraszam. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam propozycję, jak i testy komputera za około 6,5 tysiąca złotych, który posłużyć ma do grania w rozdzielczości 2K, czyli 1440p. Postawiłem na podstawkę AM5, tutaj raczej nikogo to dziwić nie powinno, ale napiszcie w komentarzu, czy jesteście team niebieski, czyli Intel, czy być może team czerwony, czyli AMD. No i będzie też karta od AMD RX, ale jaki to dokładnie za chwilkę Wam powiem. Testy zrobiłem w 8 grach w dwóch rozdzielczościach, nie tylko 2K, ale również 1080p, bo podejrzewam, że niektórzy z Was na takich monitorach siedzą, być może mają monitory z wysokim odświeżaniem i chcą w jak największym stopniu wykorzystać ich potencjał. Poza samą wydajnością będzie także mowa o kulturze pracy, temperaturach, jak i poborze prądu. Także bez zbędnego przedłużania jedziemy z podzespołami, jakie ja tutaj wybrałem. I zaczniemy od procka. Jest to Ryzen 7 7700. Moim zdaniem idealny wybór do tego komputera. No, R5, czyli Ryzen 7600 byłby troszeczkę za słaby, a znowu nie ma sensu dopłacać do Ryzena 7, powiedzmy 7800 X3D. Procek chłodzony będzie coolerem Thermalright Peerless Assassin 120. Jest on wprawdzie droższy o 50 zł od wersji z dopiskiem SE, ale uwierzcie mi, że jakość wykonania w tym przypadku, jak i kultura pracy są o niebo lepsze. Rzecz jasna, nikt Wam nie broni kupić Peerlessa SE i macie w kieszeni 5 dyszek. Płyta główna Asus Max Gaming Wi-Fi B650M za niecałe 7 stówek, także moim zdaniem w tej cenie jest to ciekawa propozycja. Zresztą niedawno robiłem testy tego Mobasa, tej płyty głównej u mnie na kanale, także gdybyście byli zainteresowani, to wbijajcie. Ta płyta tak naprawdę ma wszystko, czego nam potrzeba. Być może sekcja zasilania nie jest jakimś wielkim potworem, który udźwignie te najwydajniejsze procki, no ale z Ryzenem 7700, który w tym komputerze się znalazł, poradzi sobie bez najmniejszego problemu. Pamięć RAM to rzecz jasna DDR5, dwie kości po 16 GB, XPG Lancer Blade, taktowanie 6000 megatransferów na sekundę i opóźnienia CL30. Jak pewnie wiecie, te 6000 megatransferów to jest optymalne ustawienie pod tą podstawkę. Nie ma sensu szaleć, ewentualnie gdybyście mieli trochę więcej grosza w kieszeni, to możecie poszukać pamięci z niższymi opóźnieniami. Powiedzmy CL26 też tutaj da to boosta w grach, no ale musicie przygotować się na to, że trzeba będzie do takiej pamięci trochę więcej dopłacić. Tutaj wziąłem akurat wersję z podświetleniem ARGB, aczkolwiek możecie wybrać te pamięci bez podświetlenia i wtedy macie też parę dyszek w kieszeni. Dysk SSD również tej samej marki, GameX S70 Blade o pojemności 1 TB. Standard PCI Express 4.0, jest także SLC Cache 1 TB, no to jest takie minimum, kompletne minimum, jeżeli chodzi o komputer gamingowy.
Wiadomo, że kilka gier potrafi taki nośnik już bez problemu zapełnić. Karta graficzna to Radeon RX 9070 od XFX, model Swift Pro Gaming. W momencie, kiedy zamawiałem tą kartę do tego odcinka, to kosztowała ona niecałe 3100 zł, ale z tego co się orientuję, w tym momencie, kiedy ten odcinek nagrywam, nie jest ona dostępna, także musicie śledzić ofertę x-komu i poszukać sobie czegoś innego. Z tego co wiem, to chyba są dostępne w tej cenie ASRocki, są to najtańsze modele. Tu jak widać mamy naprawdę potężne chłodzenie, które zajmie Wam w obudowie 3 sloty, 3 wentylatory, do tego potężny radiator chłodzący, sekcję zasilania, rdzeń GPU i pamięci VRAM, solidny metalowy backplate. Cała konstrukcja jest naprawdę sztywna i zobaczcie, że w obudowie trzyma się równiutko, nie opada. Nie ma tu żadnego RGB czy też ARGB, podświetlane jest tylko i wyłącznie logo XFX. No i dodam, że karta ta posiada dwa BIOSy, OC i Silent. Zasilacz to dobrze pewnie Wam znana marka FSP, model Vita, moc 650 W, certyfikat 80 plus Gold. Nie jest to niestety jednostka modularna, aczkolwiek cena tego zasilacza to, uwaga, 300 zł. Także moim zdaniem w tej cenie jest to naprawdę ciekawy wybór i zanim napiszecie, że te 650 W to będzie za mało do tej karty graficznej, otóż nie, a ile dokładnie cały zestaw pobiera, o tym będę mówił w dalszej części tego odcinka. No i została nam obudowa od marki XPG Valor R Plus. Jest to konstrukcja dość budżetowa i da się to odczuć choćby po samych blachach, które no grubością nie grzeszą, aczkolwiek za 3 stówki, bo tyle ta obudowa kosztuje. Mamy 4 śmigła w komplecie, 3 na przodzie, 1 na tyle, z podświetleniem ARGB. Macie możliwość zainstalowania AIO 360 na przodzie, czy też 240 na górze. Panel z hartowanego szkła. Dobre ofiltrowanie, bo na przodzie i na górze są filtry siateczkowe montowane na magnes. Mamy też filtr oczywiście na zasilaczu, aczkolwiek tutaj, żeby się do niego dobrać, trzeba będzie niestety obudowę przechylić na bok. Tak czy inaczej uważam, że za 3 stówki nie ma tragedii, no i cały komputer w tej obudowie prezentuje się całkiem schludnie. Zanim pociśniecie mnie w komentarzach, że wybrałem pamięci z podświetleniem RGB, mimo że chłodzenie zasłania tak naprawdę większość banków pamięci, no to zwróćcie uwagę, że jednak gdzieś to podświetlenie tam spod tego chłodzenia jest widoczne. Aczkolwiek nie to dla mnie jest istotne, istotniejsze jest to, że nie musiałem podnosić tego przedniego wentylatora na chłodzeniu, dzięki czemu to wszystko bardziej estetycznie wygląda. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Teraz zerknijcie sobie na przebitki z gier. Przypomnę, 8 tytułów, dwie rozdzielczości 1080p i 2K. Także zobaczymy, jak pod kątem wydajności ta maszyna sobie radzi, a później pogadamy sobie o temperaturach, kulturze pracy i poborze prądu. Na początek testy w rasteryzacji. Tak dla formalności zaczniemy od CS-a, a tutaj jak widać FPS-ów jest w zupełności wystarczająca ilość i nikt narzekać nie powinien. Tego samego niestety nie można powiedzieć o Black Myth Wukong. O ile w 1080p nie jest źle, o tyle w 1440p nie ma szans na osiągnięcie 60 ramek średnio. Na pocieszenie dodam, że ten tytuł to killer dla każdej karty graficznej. W Cyberpunk 2077 w obydwu rozdzielczościach mówimy o bardzo płynnej rozgrywce, choć zwróćcie uwagę, że w 1080p procesor jest już wąskim gardłem i blokuje kartę graficzną.
Podobną sytuację mamy w Hogwarts Legacy. W 1080p karta jest blokowana przez procesor, co nie zmienia faktu, że FPS jest jak najbardziej zadowalającym poziomie. Najmniejszego problemu z wydajnością nie ma w Indianie Jones, ale faktem jest, że nie dałem ustawień epickich, a ultra. Stalker 2, jak wiadomo, to słabo zoptymalizowana gra, ale mimo tego nawet w 1440p bez FSR można śmiało mówić o płynnej rozgrywce. Ta miejscówka w The Last of Us wyciska ostatnie soki z kart graficznych, ale w tym przypadku, jak widać, nie jest ona straszna Radeonowi 9070. Bardzo komfortowo w obydwu rozdzielczościach pograć także można w Warhammera Space Marines 2. No i teraz kilka gier z włączonym RT. Tutaj niestety nie jest tak kolorowo i tak naprawdę bez FSR się nie obędzie. Mało tego, na przykład w Indiana Jones na średnim RT bez włączania odbić przy użyciu FSR średni FPS pozostawia wiele do życzenia. Ok, wiecie już, jak wygląda wydajność tego zestawu, także w rasteryzacji w rozdzielczości 2K komputer daje sobie radę bez najmniejszego problemu. No będą takie wyjątki jak powiedzmy Stalker 2, poprzez słabą optymalizację te FPS-y były w okolicy 70 średnio. Nie ma tragedii, ale mogło być lepiej. Można rzecz jasna wspierać się FSR-em, ale no w tym tytule akurat FSR wygląda dość kiepsko. Ta jakość obrazu jest naprawdę nieciekawa, także jeżeli nie musicie tego robić, no to zalecam, żebyście go nie włączali. Gorzej trochę sytuacja wygląda w przypadku, gdybyście chcieli sobie zagrać w 2K z włączonym ray tracingiem. No tutaj w większości przypadków trzeba będzie włączać FSR i tak naprawdę gdybyście na ray tracing czy też upscaling nawet stawiali, to lepiej pójść w kierunku RTX 5070. Wprawdzie ta karta w rasteryzacji wypada słabiej od RX 9070, od 15 do 20 nawet procent, także sporo, ale w ray tracingu poradzi sobie lepiej, no i też upscaling będzie wyglądał lepiej. Mało tego, te karty teraz są sporo tańsze od RX-ów, bo najtańszego RTX 5070 wyrwać można za 2600 zł. Także warto mieć to na uwadze. Ok, co do wydajności wydaje mi się tyle, także przejdźmy teraz do temperatur. Sprawdziłem je w Cyberpunku, bo ta gra i mocno obciąża procka, i kartę graficzną. I tu jak widać temperatura procesora oscylowała w okolicy 80 stopni Celsjusza. Nie jest to być może mało, ale zwróćcie uwagę, że wentylatory na Peerlessie ustawiłem tak, aby wkręcały się na około 800 obrotów na minutę, także chłodzenie było mega ciche. No i wentylatory w obudowie ustawiłem tak, aby nie przekraczały 900 obrotów na minutę. Także też obudowa była cicha. Co do temperatur karty graficznej, to na rdzeniu GPU niecałe 70 stopni Celsjusza i co istotne, hotspot nie przekraczał 85, także wynik jak najbardziej ok.
Przy czym wentylatory na karcie ustawiłem ręcznie w MSI Afterburner na około 1200 na minutę. Niestety nawet na tym BIOSie Silent karta była dość głośna, a na BIOSie OC no, była wręcz bardzo głośna. Dlatego też gdybyście się na ten konkretny model zdecydowali, no to taki zabieg Wam zalecam. Co do poziomu głośności całego komputera z odległości 30 cm przy moich ustawieniach wentylatorów to było to niecałe 40 dB, także moim zdaniem jak najbardziej ok. Natomiast w momencie, kiedy zostawiłem obroty karty graficznej na auto na tym BIOSie OC, no to niestety było już, jak mówię, głośno i dobijało to do prawie 44 dB. No i została nam jeszcze kwestia poboru prądu całego komputera z gniazdka. Tutaj było to około 410 W podczas rozgrywki w Cyberpunk 2077. Także to, o czym mówiłem wcześniej, że ten zasilacz o mocy 650 W w zupełności wystarcza, jest jeszcze spory zapas mocy. Aczkolwiek biorąc pod uwagę to, że wersja tego zasilacza o mocy 750 W kosztuje zaledwie 50 zł więcej, no to warto to rozważyć, gdybyście ewentualnie chcieli w niedalekiej przyszłości zrobić sobie upgrade takiego kompa. No ale wiadomo, tu 5 dych więcej, tam stówka więcej i zrobi się za chwilę nie 6,5, a 7 tysięcy złotych. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Napiszcie, co sądzicie o tej propozycji, no i czy Wy jednak poszlibyście w kierunku RTX 5070, czy być może RX 9070, bo interesuje Was czysty raster, a nie żadne upscalingi czy też ray tracingi. Linka do koszyka macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.